Wierzono, że runy chronią przed skaleczeniem się przy pracy. To też nic dziwnego, że z odnalezionych przedmiotów noszących na sobie znaki runiczne znalazły się drewniana igła, osełka i koło. I moi kochani, tutaj znalazłam również bardzo ciekawą opowieść, a właściwie klątwę Busli. Czyli tutaj klątwa została ujęta w 1500 roku. Tutaj ona była zawarta w sadze o Bossie. Opiekunka Bossy zwana czarownica Busla. Tutaj, kochani, wypowiedziała tego typu zaklęcie. Tak ono wyglądało. Nie do końca przetłumaczono, co ono oznaczało. Było to bardzo, bardzo mocne i potężne zaklęcie. A więcej, moi kochani, znajdziecie u mnie na kanale. Tutaj przedstawiam Wam książkę Tajemnice Sag i Run.